A, mówiłem, że wrócę. Problem w tym, że <laughs> wróciłem w trochę innej formie niż się spodziewaliście. A konkretnie najpewniej w drugim filmiku, jak się okaże po moim montażu. Dobra. No to grajmy dalej. No. Unik. Serio, blokada, taki glitch. A! trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Ała. I skoro on nas prądem, to my też go z prądu. Kończymy. Gramy w kręgle. A taki fajny most był. Eee. Swoją drogą, jak Kratos chciał tam się wybić. Dobra, i na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i jeśli chodzi o ten podział, to to było niecodzienne. A mam nadzieję, że na tyle zaskakujące, że będziecie częściej oglądali. O, mamy jakieś skarby. Jest opcja wejścia na arenę. A jednak nie skończyły tej serii. Dobra. Jeśli o to chodzi, arena będzie w następnym odcinku, a tym razem trzymajcie się. Do usłyszenia. Nara.